Niezwykle podniosły i świąteczny charakter miała dwunasta sesja Rady Gminy Rusiec. Ostatnie w tym roku spotkanie radnych odbyło się w Gminnym Domu Kultury, a to ze względu na liczbę uczestników. Tradycyjnie przybyli na nie bowiem sołtysi, gminni urzędnicy i liczne grono mieszkańców. Na sesji pojawiła się też delegacja harcerzy, którzy przynieśli ze sobą światełko betlejemskie, symbol braterstwa i radości z nadchodzących świąt.
Betlejemskie światełko jest symbolem pokoju, wzajemnego zrozumienia. Jest znakiem nadziei, życia pozbawionego konfliktów i waśni. My, harcerze, roznosząc betlejemski ogień, łączymy się z wszystkimi, pokazując, co oznacza idea braterstwa. Ogień ten zanieście na wigilijne stoły, aby w żadnej rodzinie nie zabrakło ciepła, miłości, pokoju i nadziei na przyszłość. Czuwaj!
Ostatnia tegoroczna sesja była dobrą okazją do podsumowań, nic więc dziwnego, że za swoją pracę podziękowania usłyszał sam wójt Dariusz Woźniak.
Panie wójcie, jako mieszkanka Dębów Wolskich e, pragnę panu serdecznie podziękować za wszystko, co zrobił pan w tym roku dla naszej wsi, za nowy chodnik, za zmodernizowanie e, świetlicy, w której dzieci spędzają bardzo dużo czasu, czynnie spędzają bardzo dużo czasu. I pragnę z tego miejsca życzyć w nadchodzących y, świętach Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego, spokoju i żeby w przyszłorocznym budżecie też znalazło się troszeczkę pieniążków dla naszej wsi. Dziękujemy panu bardzo.
Takie życzenia padały zresztą częściej, tym bardziej, że podczas środowej sesji oprócz świątecznych akcentów nie zabrakło i żmudnej pracy. Radni dyskutowali nad przyszłorocznym budżetem gminy Rusiec.
W mojej ocenie ta praca była bardzo, bardzo dobra. E, Sądzę, że uchwały, które podejmowaliśmy, były uchwałami potrzebnymi, zasadnymi. E, I myślę, że w moim przekonaniu były to także uchwały, które są dobrze wykonywane przez wójta gminy Rusiec. E, Atmosfera na sesji jest bardzo, bardzo dobra. E, oczywiście są także różnice poglądów, ale mam nadzieję, że nasze decyzje e, są decyzjami trafnymi, są decyzjami, które e, w sposób e, no, pozytywny odbijają się na życiu mieszkańców gminy Rusiec, ale także przyczyniają się do mm, rozwoju całej naszej tutaj społeczności.
Czy uda się wszystko przeprowadzić zgodnie z założeniami, czas pokaże. U progu nowego roku możemy jednak wskazać kilka ważnych punktów, o których warto pamiętać.
Żeby była wykonana wszędzie kanalizacja, gdzie Ci ludzie oczekują drogi, żeby mieli zrobione, żeby rozwijały się świetlice dla mieszkańców, żeby młodzież miała gdzie czynnie spędzać czas, a to wszystko związane jest ze środkami finansowymi. Także tutaj my jako gmina byśmy sobie życzyli jak największego budżetu, żeby spełniać i realizować potrzeby i marzenia mieszkańców.
Kanalizacja, drogi czy świetlice to tylko niewielki wycinek tego, czym gminni urzędnicy zajmą się w nadchodzącym roku. A ponieważ grudzień to dobry czas na podsumowania, warto pokusić się o małą ocenę dotychczasowej pracy.
Rok, można powiedzieć, był bardzo dobry. W roku dwa tysiące jedenastym zostało zrealizowanych wiele bardzo poważnych inwestycji. Najpoważniejszą i najdroższą było wybudowanie drogi z Ruśca do e, Zalasów i przez całe Zalasy z programu tak zwanej schetynówki. E, to jest narodowy program przebudowy dróg. E, tutaj koszt tej inwestycji wynosił ponad milion dwieście tysięcy, z czego pięćdziesiąt procent, czyli ponad sześćset tysięcy pozyskaliśmy ze środków pozabudżetowych, a dla takiej gminy jak gmina Rusiec, czyli gminy niebogatej, raczej biednej, gdzie głównie opieramy się na podatku rolnym, no troszeczkę też tego biznesu na terenie gminy mamy, to właśnie sztuka pozyskiwania środków zewnętrznych jest najważniej-, najważniejszą ze sztuk. Następną niezwykle ważną sztuką, którą takie gminy, gminy rolnicze, gminy niebogate powinny op-, opanować, to namawianie, pozyskiwanie i poszukiwanie różnego rodzaju inwestorów, którzy w, w danej gminie, ja, ta, ja tutaj teraz mówię o gminie Rusiec, będą chcieli za, zainwestować duże pieniądze, a z czego w przyszłości będą dobre podatki, no i oczywiście wtedy będziemy mogli dalej prowadzić rozległe e, inwestycje. E, taką jaskółką nadziei jest, no, m, m, mogę powiedzieć, farma wiatrowa, którą staramy się no, w jak najszybszym czasie zrealizować i można tak optymistycznie powiedzieć, że ta pierwsza cztery i pół megowa to już zostanie zrealizowana w styczniu, natomiast ta druga, trzydziestosześciomegowa, no to ja tak zakładam półtora roku. Jeszcze jest trzecia, cztery i pół megowa, ale tutaj terminu trudno jest w tej chwili jak gdyby określić. I to jest nasza, nasza przyszłość, bo te gminy, które będą posiadały dobrych podatników, będą się roz, roz, rozwijać i, i będą szły do przodu. Bo niestety, z przykrością muszę powiedzieć, że przed samorządami niezwykle ciężkie czasy.
Bądźmy zatem dobrej myśli, dobrze zarządzana gmina nie powinna mieć kłopotów z zapewnieniem stabilizacji swoim mieszkańcom, a przecież nowe inwestycje to nie tylko podatki, ale i często miejsca pracy. Dwunasta sesja obfitowała w uroczyste, ale i miłe akcenty. Medale za długoletnie pożycie małżeńskie odebrało wiele małżeństw seniorów z naszej gminy.
Pani Janina i pan Czesław Ochocki.
Wręczam te medale dla Państwa za długoletnie pożycie.
Nie zabrakło kolęd w wykonaniu uzdolnionej młodzieży.
Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Pragnę wszystkim mieszkańcom gminy Rusiec, Rusiec złożyć niezwykle serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, dobrych świąt rodzinnych Bożego Narodzenia, jak również niezwykle szczęśliwego i lepszego niż dwa tysiące jedenasty roku dwa tysiące dwunastego.
Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Niech wokół serca i choinki czekają myśli, jak upominki. Święty dziś żal i świętą są święta pokoju i pokój świąt. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca Jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.